By mu mogło iść na zachód. Tak. Jak widać, te nie są zainfekowane. Dobra. Ale ten bagażowiec rowerowy bym musiał zobaczyć później sobie w książkę jedną po numerce, ale dość niski numer 006. O, tu macie drugą klasę, czyli to jest dość świeży wagon. Tu jeszcze tak żule za mocno nie dotarli. To są wagony, które później dojechały. Spoko, te dobroci. Nie są zamknięte, tylko nie da się ich przesunąć. Dobra. Dobra. Dał mi sobie jeden tylko wagon tutaj. Jak widzicie, tam są jeszcze trzy wagony. Nie będę szedł w tamtą stronę, żeby nie było mi tak łatwo widać. Teraz robię mały błąd, bo idę po stronie, której łatwo mnie widać. Można mnie łatwiej widać z zewnątrz. Z zewnątrz to jest kamizelka. Dobra. Takie. Gdzie zazwyczaj jest tutaj 50 albo 51, tu wagon ma 57. Są jeszcze 61. O, klasa druga, B. Bo literka A to jest pierwsza, B druga.
Dobra. No, bo skład jakiś. Muszę się schować. Wagon. I jak tutaj widzę wnętrze, ktoś sobie to zrobił. Sobie stąd wyjdę. Okay. Semafory se palą. I tak tutaj możecie jeszcze zobaczyć, bo oprócz wagonów tak, macie tam tarczę i tak koło tarczy manewrowej się zaczynają wagony i chęt tam dalej, dalej, dalej się ciągną. A ja dodatkowo sobie przejdę kawałkiem toru, która wcześniej wam w ogóle nie pokazywałem. Tutaj tego rejonu koło torów. I tak. Dodatkowo oprócz te wagony stoją na dawnej grupie towarowej. Bo Wrocław Główny wszyscy myślą, że to jest tylko tam perony i tak dalej i sam budynek. Ale tak naprawdę Wrocław Główny to nie tylko to. To jest cały kompleks tutaj. To co, gdzie jestem tutaj, po drugiej stronie lokomotywownia, wagonówka, grupa F, gdzie stają EZ-y, Polregio, Koleje Dolnośląskie, grupa O, czyli po odstawce takie, gdzie sobie stawiają niekiedy pociągi towarowe, grupa G, widziałem, Y czy X, gdzie klub sympatyków kolei ma swój tabor.
Jak widzicie, o, tory zostały tutaj odremontowane, wycięto i tam dalej te są, ale nie podłączono, chyba podłączono, ale nie wyczyszczono, tak jak tutaj. Wieża oświetleniowa i ten o, mówię, grupa towarowa.